Witajcie drodzy szamafani. Na początku chciałbym bardzo serdecznie Wam podziękować za ilość komentarzy zostawionych pod poprzednim filmikiem, za ilość kciuków i za ilość udostępnień. Bardzo mnie tym motywujecie do kolejnego działania. Witam Was w drugim odcinku Pysznej Szamy. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić śniadanie. Jako że odcinki wychodzą w sobotę wieczorem, śmiało możecie sobie je przygotować w niedzielę. Do przygotowania tego pysznego śniadania będziemy potrzebować dwóch bułeczek. Ja dzisiaj użyję z bułek z pestką dyni, Wy możecie użyć jakich chcecie. Boczek, ser, papryka, no i inne dodatki, które ujrzycie już za chwilę. Prosta sprawa, bułkę przekrajamy na pół. Jedną i drugą. Którą część bułki wolicie? Ja osobiście wolę górę. Ale w sumie dół też jest smaczny. Smaruję masełkiem. Z normalnych składników, które na co dzień macie w swojej lodówce, możecie wyczarować coś wspaniałego. Wystarczy odrobina pomysłu. Ser pokroiłem w grube plastry, chciałem, żeby ładnie mi się rozpuścił na kanapce. Hop, cztery kropki. Bułeczki wędrują na deskę. Jeszcze na, na wierzch sobie dam cienko pokrojonego w paseczki boczku. Odrobinkę na każdą kanapkę. Tak. I jeszcze oregano. Jak wrzucamy coś do piekarnika i jest ser, moim zdaniem oregano to jest najlepsza przyprawa. I tak właśnie przygotowane bułeczki wstawiam do rozgrzanego piekarnika, temperatura jakieś dwieście stopni, no i myślę osiem do dziesięciu minut powinno być gotowe. Musicie co chwilę zerkać, żeby przypadkiem ich nie przypalić. Zapiekanki się pieką, my w tym czasie zajmiemy się sosem do naszych kanapeczek. Potrzebny nam do tego będzie ogórek małosolny, odrobina czerwonej papryki, ketchup i majonez. No i rzecz banalnie prosta, trzeba po prostu te wszystkie składniki razem ze sobą połączyć. W odpowiednich proporcjach oczywiście. I dwie łyżki majonezu, około dwóch łyżek keczupu I teraz paprykę i ogórka musimy po-, drobno posiekać. Posiekanego ogórka wrzucam do miseczki. I teraz biorę się za siekanie czerwonej papryczki. Zależy mi na tym, żeby była bardzo, bardzo drobniutko posiekana. Do keczupu, majonezu, papryki i ogóreczka dosypiemy jeszcze odrobinę pieprzu, odrobina soli i wszystko musimy wymieszać. Kanapkom została jeszcze chwila, a ja w tym czasie zajmę się udekorowaniem talerza. Ogórek. Jakby tu to zrobić? Prosto chyba to zrobię, nie będę się bawił. Przekroję jednego ogórka na cztery części. Ułożę w ten oto sposób. O, będzie do pochrupania na, przy kanapeczce. Raz, dwa i trzy, cztery. No i jeszcze odrobina czerwonej papryczki. Taki kawałek. Może na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak jest. I ułożę go ładnie tutaj. Hop. Hop. Talerze udekorowane, ciepłe kanapki są już gotowe, więc sięgam po nie do piekarnika. Zobaczcie, jak wyglądają, a jak świetnie pachną. Musicie zrobić to u siebie w domach. Góra jedna, dół jeden, hop, dół drugi i znowu góra. Bardzo prosty, szybki sposób na inne śniadanie niż zawsze. Ze składników, które na co dzień macie w lodówce. Ja jeszcze użyję dwóch sosów. Pierwszy, ten, który dzisiaj pokazywałem, a drugi, który możecie zobaczyć sobie w pierwszym odcinku. Zobaczcie z bliska, jak wygląda nasze pyszne śniadanie. To był drugi odcinek Pysznej Szamy i nasz sposób na pyszne śniadanie. Mam nadzieję, że wykorzystacie ten przepis u siebie w domach. Czekamy na komentarze, kciuki w górę. No i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków Pysznej Szamy.